Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa, wszystkich ci, którzy dzisiaj się zgromadzili tutaj, żeby oglądać program, program z wróżką Amandą. Witam serdecznie naszą całą obsługę techniczną, która panuje nad tym, żeby nasze programy trwały, żeby były i żeby wszystko się odbywało bez zakłóceń. Witam serdecznie. Chciałam bardzo serdecznie przede wszystkim podziękować Państwu, tym Państwu, którzy piszecie bardzo wiernie do mnie es em esy, że bardzo ładnie się zachowujecie, piszecie daty, piszecie imiona. I takie es em esy bardzo lubię i na takie, takie es em esy, proszę Państwa, odpowiadam. Proszę Państwa, co jeszcze? No, chciałam bardzo, bardzo serdecznie jeszcze powitać swoją y, znajomą, swoją przyjaciółkę Ewę, która mieszka bardzo daleko od Warszawy. Chciałam pozdrowić swoją przyjaciółkę Lidię, która też mieszka bardzo daleko od Warszawy, ale zupełnie inny kierunek. I chciałam pozdrowić też swoją koleżankę Małgosię, która też mieszka bardzo, bardzo daleko od Warszawy. I tutaj jeszcze przypomnę, przypomnę, że dzisiejszy program będzie poświęcony przede wszystkim omówieniem, tak jak zwykle, karty, jednej karty Tarota. Proszę Państwa, na dzisiejszy dzień jest to karta trzecia, opatrzona numerem trzy, jest to karta cesarzowej. Ale zanim zacznę opowiadać o tych wszystkich naszych kartach, powiem, czym ja się zajmuję, bo coraz to więcej nowych osób przybywa i nie wszyscy tak dokładnie czytają opisy, bo jeden chce przeczytać, inny chce zobaczyć wróżkę, inny coś tam ma na przykład jakieś przemyślenia, wybiera sobie, czy to ta, czy to nie ta, do której mieć zaufanie, do której nie. No proszę Państwa, każdy robi tak, jak mu wygodnie, a ja przypomnę, czym ja się zajmuję. Tutaj przede mną są rozłożone kilka różnych talii kart. Zajmuję się kartami Tarota, zajmuję się kartami klasycznymi, z którymi, tak jakbym powiedziała, urodziłam się i mówię to zawsze. I zawsze będę mówiła, dopóki będę mogła.
I teraz zgłębiam wiedzę w karty intuicji. Karty intuicji oczywiście dostałam od swojej przyjaciółki. Jestem jej bardzo wdzięczna, bardzo dziękuję. Przede wszystkim tak mówią, że jeżeli kupimy sami jakieś talie kart, one nie będą tak dobrze z człowiekiem współpracowały. A jeżeli te karty dostaniemy od kogoś, to ta współpraca jest zupełnie inna. Ale powiem taką rzecz, że dla osoby, od której otrzymamy, to one nie będą współpracowały z tą osobą. Jeżeli bym chciała na przykład powróżyć pani, od której otrzymałam karty tarota, bo tak jest, że otrzymałam właśnie od pani karty tarota, to dla tej pani tymi kartami nie mogę wróżyć. Czym się jeszcze zajmuję, proszę Państwa? No wahadełko, wiadomo, tłumaczenie snów również. Yy, zajmuję się jeszcze, proszę Państwa, no, przepowiedniami, przepowiednie, czyli jasnowidzenie. Bardzo często miewam takie wizje, że wydaje mi się, że gdzieś jestem bardzo, bardzo daleko, sięgam poza nasz wymiar. I tam coś zaczyna się dziać, coś widzę i tworzę, tworzę po prostu. Odtwarzam to, zapisuję, przekazuję osobie, która jest na przykład zainteresowana. Tylko właśnie, żeby zrobić takie bardzo dobre jasnowidzenie, to należałoby mieć fotografię danej osoby, to jest jedna rzecz, jakąś rzecz, która jest przesiąknięta jeszcze jakimiś resztkami zapachu i wtedy można bardzo dobrze właśnie ocenić sytuację. Na razie nie ma aż tak bardzo ważnych, bym powiedziała, problemów. Powiem jeszcze ostatnio, zainteresowali się mną dziennikarze. Jeden dziennikarz jest z gazety sportowej, a następnie drugim dziennikarzem jest dziennikarz z Radia Kolor, z którym to miałam przyjemność spotkać się w niedużej kawiarence na Woli, restauracji właściwie, i opowiadaliśmy sobie. Był ze mną przeprowadzany wywiad. W każdym bądź razie, no, to co miałam do, do przekazania na, na ten czas. A teraz, proszę Państwa, zajmijmy się tą kartą cesarzowej. Cesarzowa. Cesarzowa jest to karta kobiety, opatrzona, bym powiedziała, napisem cesarzowa. Cesarzowa przypomina nam tutaj kobietę, która jest ubrana faktycznie tak zupełnie odświętnie, ma na swojej głowie koronę, ma jakieś tam, bym powiedziała, berło najprawdopodobniej to jest. Bardzo dostojna kobieta, bardzo elegancka. I co możemy powiedzieć odnośnie karty cesarzowej? Przede wszystkim możemy powiedzieć, że jest to kobieta, która prowadzi dom, rodzinę. Jest to kobieta matka. Jeżeli pokaże się nam taka karta w rozkładzie, możemy powiedzieć, że jest tu przekazana płodność i przede wszystkim, ja bym powiedziała, cesarzowa w swoim tytule powinna mieć jeszcze kobieta, matka, kobieta pilnująca dom, pilnująca ład w tym domu. Karta przynosi bardzo silne yy, takie uzależnienie od losu, jeżeli pokaże się oczywiście w rozkładzie. W sensie takim pozytywnym, czyli opiekuje się domem, opiekuje się swoją rodziną, opiekuje się dziećmi, bardzo dba o nie. Przede wszystkim w rozkładzie karta cesarzowej, to w zależności przy jakich kartach leży, jest to przede wszystkim zapowiedź szczęśliwego życia. Jest to polepszenie i odnowa sytuacji. Jest to kobieta zmysłowa, z dużym poczuciem piękna, dlatego jest tak pięknie i elegancko ubrana, prawda? Ta kobieta przedstawia nam wspaniałą żonę, ta kobieta przedstawia nam wspaniałą kochankę, ta kobieta przedstawia nam wspaniałą matkę. Natomiast jeżeli mamy tą kartę i ona znajduje się w pozycji odwróconej, jest to zaborczość, jest to wulgarność, jest to bezradność, brak uczuć macierzyńskich i przede wszystkim nadmier, nadmierna żądza władzy, czyli kobieta chce za bardzo, bym powiedziała, panować nad wszystkim, dominować nad wszystkim. Także karta cesarzowej jest bardzo odpowiedzialną kartą. Jeżeli się spotkamy z taką kartą w naszych rozkładach, tych, których robię, to powinniśmy sobie zdawać sprawę, jak to można zinterpretować, bo właśnie takie karty trzeba odpowiednio interpretować, kiedy mamy tutaj kobietę cesarzową. Także bardzo, bardzo serdecznie tutaj ja Państwa zapraszam na nasz dzisiejszy wieczór wróżb. Do tego, żebyście Państwo pisali es em esy, do tego, żebyście Państwo tutaj telefonowali, a wszystkie nasze numery wyświetlają się na dole ekranu. Wszystkie y, numery do pisania es em esów również wyświetlają się na dole naszego ekranu. A ja jeszcze raz z całego serca pozdrawiam wszystkie moje znajome, wszystkie osoby zatrudnione w tej firmie, wszystkich, które, o, wszystkie osoby, które po prostu związane są, bo gdyby nie istniała ta nasza firma, to wiele osób nie wiedziałoby o sobie, a tak za pośrednictwem kart, przy pomocy mojego pośrednictwa możecie Państwo się dowiedzieć o wielu różnych sprawach. Także jeszcze raz witam, witam bardzo serdecznie. Widzę, że już tutaj się pokazało kilka es em esów, a nie chciałabym zostawać w tyle, bo ja chcę od razu odpowiadać na te es em esy, bo tak, tak jest po prostu wygodniej i jest wspaniale, że ktoś tak wymyślił, że jest teraz i, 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 i ta klawiaturka blisko, że jest komputer zupełnie inny. Wspaniała rzecz, gdzie można się tutaj już odnaleźć. I zapraszamy do pierwszego es em esa już. Popatrzymy, któż to tutaj do nas napisał, któż to do mnie. No nie, nie ma napisane, żeby był, był to, był to anonimowy, bym powiedziała. Ale ja tutaj zachowam tego es em esa, po prostu potraktuję jako anonim, ze względu na to, że po prostu ten es em es był wcześniej przysłany. Aczkolwiek czternastego, tylko godzinka troszeczkę wcześniejsza. Nie wiem, czy ja wczoraj wyliczałam tutaj numerologię, ale mam podane daty urodzenia. Bardzo dobrze. Pan y, y, na literkę K.
I zaraz zobaczymy datę urodzenia. Data urodzenia. Ja coś pamiętam. Czy to taka wirtualna była znajomość? Nie, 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 nie mogę skojarzyć właśnie do końca. Jestem w związku po małym przejściu i tu nagle pojawił się. Jaki to człowiek? Czy mam się z nim spotkać? Oczywiście ja wyliczę tylko i wyłącznie numerologię pana. Pan się urodził. Ha, ha, ha. dziewięć, dziesięć, jedenaście, czyli mamy dwadzieścia jeden, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwadzieścia jeden i dwanaście. To jest trzydziestka trójka, to jest dobry mężczyzna, trzydziestka trójka, mistrzowska, szósteczka, sześć i pięć to jest jedenaście, czyli to jest drugi osobisty rok. Dobra, dobra wibracja. I ja już to tutaj sobie napiszę początek. Jajaj. Pan.